Siema, witam was w filmie, w którym pobiłem rekord świata w Lava Boat Clutch. I ogólnie chyba sama nazwa mówi sama za siebie, bo mamy łódkę, mamy lawę i mamy clutch. I kiedy połączymy to wszystko, wyjdzie nam coś takiego. Chcecie zobaczyć, jak pobiłem rekord świata? Zapraszam was do oglądania.
czterdzieści siedem. Będę musiał sobie wyciągać.
Przez następne pół godziny próbowałem zrobić rekord świata, ale potem się okazało, że moje próby nie miały w ogóle żadnego sensu. I następnym razem mogłem dopiero robić następnego dnia.
Witam Was w kolejnym dniu tej tortury. <laughs> O Boże, no to będzie długi dzień.
Ale wtedy zacząłem ginąć szybciej, niż zdążyłbyś powiedzieć: przepraszam, mamo i tato, nie chciałem wkładać chomika do zmywarki. I wtedy właśnie pozmieniałem sobie bindy. I wtedy pomyślałem, żeby od razu sobie brać itemy do hotbara, a nie żeby je pod koniec brać, bo to mi właśnie strasznie przeszkadzało.
What are you doing? What are you doing? No! Oh, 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 oh.
Ja muszę dwa razy. Ej, dobra, to jest trudniejsze, niż myślałem.
Też myślałem, że to będzie nawet łatwe. Czekaj, ty myślałeś?
Dobra, to jest ta próba. sto procent. Ja już mówiłem, że to jest ta próba? Przesłyszało wam się.
Jednak wtedy stało się to. Mam finalne wyniki. Mamy rekord świata! Woo! A tutaj mamy pełny klip. Jest! Tak, wiem, radość nie była zbyt wielka, ale po prostu mój pies spał i nie chciałem go budzić. Ale teraz już mogę się wydrzeć, więc... Dobra, także jeżeli film wam się spodobał, to dajcie łapkę, suba. Jeżeli wam się nie spodobał, to też dajcie suba i łapkę, zróbcie multikonto i dajcie suba i łapkę, wyślijcie to do kolegi, napiszcie komentarz i tak dalej i tak dalej, więc ja już idę.